Witam was, tutaj Crafter i to jest kolejny odcinek naszej serii Minecraft Mody. Już chyba trzeci, aż trzeci. I dzisiejszą modyfikacją jest mod o nazwie Rei's Minimap. Dodaje on nam taką minimapkę, taką jak widzicie u mnie w prawym górnym rogu. Można ją skonfigurować. Jeżeli wejdziemy tutaj, to możemy sobie zmienić, żeby albo miało taki wygląd, albo taki. Ja osobiście lubię taki. Tutaj zmieniamy, gdzie ma być mapka. Polecam w prawym górnym rogu. Tutaj jest, czy chcemy koło, czy kwadrat. Ja wolę koło. Jest łatwiej mi, ogarniam to bardziej. Reszty opcji nie zagłębiałem się za bardzo. I tak. Dodaje on też nam możliwość zrobienia waypoints, czyli coś takiego, że jak wciśniemy C, tutaj wybieramy sobie na przykład kolor. Ja lubię zielony i to bardzo taki nie. Zaraz się ustawi. O, taki. Ja na przykład napiszę dom i nieważne, gdzie byśmy poszli, zawsze będziemy to widzieć. Można też to wyłączyć. Jeżeli wciśniecie klawisz M, waypoints, tutaj macie on czy off. O, to jak klikniecie on, to będzie wyłączony i nie będziecie go widzieli. Jeżeli klikniecie on, to znowu, jeżeli klikniecie off, to znowu będziecie go widzieć. I tak, instalacji wam nie będę pokazywał, bo to mniej więcej się instaluje tak samo jak moda o nazwie Keep Items on Dead, czyli wchodzicie w start, wpisujecie procent appdata procent, klikacie Enter, wchodzicie w folder .minecraft, folder bin, otwieracie minecraft.jar za pomocą WinRAR, wszystkie pliki z mod loader i Rei's Minimap <clears throat> przerzucacie do minecraft.jar. I to jest tyle z instalacji, a tymczasem komentujcie, subskrybujcie, nie hejtujcie i oceniajcie. Cześć.